O sprawie udostępnienia zbiornika do celów turystycznych mówi się już od kilku lat, jednak bez większych rezultatów. Obecny wójt Podgórzyna nie zamierza odpuścić tematu i w tej sprawie rozmawia z prezesem spółki Wodnik i prezydentem Jeleniej Góry.
Wstępne już jakieś porozumienie, ustalenie wstępnych jakby wstępnego kursu, w którym kierunku będziemy szli, to jest w miesiącu maju, mają zapaść już takie jakby decyzje, jaki kierunek mamy objąć, żeby po prostu udostępnić ten zbiornik chociaż w części.
Myśli pan, że się uda?
No ja jestem jak najbardziej optymistycznie nastawiony, ponieważ tak samo władza Jeleniej Góry, jak i prezes Wodnika też jest nie jest nastawiony negatywnie.
Problemem jest ochrona zbiornika, a dokładnie niedopuszczenie do skażenia wody, co mogłoby mieć miejsce, jeżeli ludzie zaczęliby się tam kąpać.
Wyobraźmy sobie, że to nie jest science fiction, no możemy sobie, wiadomo w jakich czasach żyjemy, wyobraźmy sobie taką sytuację, że ktoś wyrzucił torebkę na przykład do zbiornika, z której się wysypał biały proszek i co? No powiedzmy, że to by była mąka, ale panice trudno by było zapobiec. Ważne jest odgrodzenie tego na trwałe, jeśli, miał, jeśli mieliby tam chodzić mieszkańcy miasta czy turyści, no a to są koszta.
Sprawa pieniędzy jest istotna, jednak najprawdopodobniej do przeforsowania. Podgórzyn nie ma nic do stracenia, a zyskać może bardzo dużo.
Przede wszystkim nasz rejon zacząłby żyć. Kuleje nam turystyka. W tym momencie tworzenie tak jakby takich atrakcji turystycznych, nowej infrastruktury spowoduje jakby większy napływ turystów, co znacząco wpłynie na poprawę jakby kondycji ośrodków, a także no i rozwój naszej gminy.
W maju ma być wiadomo, czy zbiornik Sosnówka choć w części zostanie udostępniony i czy wokół niego powstanie na przykład szlak turystyczny.